Maciej Maleńczuk otrzymywał straszne pogróżki. Obiecywano, że zgwałcą mi córki. Maciej Maleńczuk, 61 litrów, nie od dziś znany jest z tego, że mówi, jak jest. Artysta często nie gryzie się w język. Ostatnio wyznał w jednym z wywiadów, że dostawał przerażające pogróżki. Obiecywano, że zgwałcą mi córki, mówi w rozmowie z Plejadą. Maciej Maleńczuk otrzymywał straszliwe pogróżki. Maciej Maleńczuk to jedna z najbardziej charyzmatycznych postaci na polskim rynku muzycznym. Artysta jest doskonale znany również ze swojego ciętego języka. W najnowszym wywiadzie dla portalu Plejada zdradził, że przez swoje wypowiedzi otrzymywał dość przerażające pogróżki. Maleńczuk przyznaje, że bał się o bezpieczeństwo swoich najbliższych. Obiecywano, że zgwałcą mi córki. Grożono mi śmiercią. Po tym, jak parę lat temu zaatakowałem pikietę antyaborcyjną, wypisywano do mnie takie rzeczy, że właściwie przez miesiąc stałem w oknie. Bałem się, że naprawdę ktoś przyjdzie i zechce mnie za gwiazdka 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 ać. Tym bardziej, że dostawałem wiele wiadomości, z których wynikało, że ci ludzie doskonale wiedzą, gdzie mieszkam, powiedział muzyk w rozmowie z Michałem Misiorkiem. Na szczęście, nie doszło do tragedii. Maciej Maleńczuk otrzymał wyrok za uderzenie w twarz działacza pro-life podczas manifestacji. Do sytuacji doszło w grudniu 2016 roku na rynku w Krakowie i musiał zapłacić grzywnę. Myślnik. A prawda jest taka, że znaleźli mnie tylko dlatego, że byłem na tyle mądry, że po pijaku przyznałem się do wszystkiego na Facebooku, wyjaśnił. Dlatego też Maleńczuk postanowił zrezygnować z aktywności w mediach społecznościowych. Żyje mi się z tym bez porównania lepiej. Kiedyś godzinami siedziałem na Facebooku i sporo komentowałem. Miałem z tego powodu same problemy, dodał w rozmowie z portalem Plejada.